Witam. Na stronie tytułowej Niedzieli można przeczytać pytanie, dlaczego depczą po naszych świętościach? A na stronie drugiej tygodnika kolejne pytanie, czy Polska rzeczywiście wybiła się na niepodległość? Pyta z niepokojem ksiądz Ireneusz Skubiś. Na te i inne pytania, drogi czytelniku, odpowiesz sam, pod warunkiem, że sięgniesz po najnowszą niedzielę. A co się dzieje w Ameryce u tamtejszej Polonii? Przeczytaj wywiad z biskupem Andrzejem Wypychem, głównym duszpasterzem Chicago. Chrześcijanin twarzą Chrystusa w najnowszej niedzieli. Dlaczego artyści mają odwagę profanować krzyż, symbol wiary chrześcijańskiej? Czy artyści sprofanowaliby inne symbole religii muzułmańskiej, judaistycznej? To byłby niezły test na ich odważną artystyczną bezkompromisowość. To sztuka profanacji. Artykuł o bluźnierstwach, dyrektorach i naszych marnowanych pieniądzach. I dodatkowo artyści i tolerancja we współczesnej Europie. Artykuł o głupocie. No przepraszam, ale przy takich sztukach trudno zachować kulturę. Po co pisze swoje powieści Dan Brown? No, żeby zarobić, żeby szkalować Kościół. Mówi o tym profesor Massimo Introvigne w rozmowie z Włodzimierzem Rędziochem. Piekło, chybiony atak na Kościół katolicki. Czy ludzie to kupią? No właśnie. A teraz kawał prawdziwej literatury w niedzieli, bo nie publicystyki. Impresja, ale jakże konkretna i nieulotna z podróży po starej Francji, po prowincji, do której po przeczytaniu tekstu Katarzyny Wojnarowskiej chce się tam natychmiast wyjechać. Kasztany i kościoły. Zapraszają? Zapraszają. Matka oddała swoje życie dla córki. Zwykła matka? Zwykła bohaterka, taki jest tytuł historii. Brzmi to nieco przewrotnie, ale to historia naprawdę niezwykła, poruszająca i godna ogromnego szacunku. Historia świętej pamięci Marty Bukowej. W cyklu Rozmawiamy o Polsce Wiesława Lewandowska przepytuje tym razem Jerzego Polaczka, byłego ministra transportu. Z czego? Ze zjazdu transportu po równi pochyłej. Jak szybki to jest zjazd? Czy można go powstrzymać i kto za to odpowiada? Odpowiedzi nie są niestety optymistyczne, ale trzeba je znać. Kończy się rok i kończy się leczenie. To polska norma. Kiedyś na kartki wydzielano żywność, a teraz na kartki limituje się nasze zdrowie. Niestety limit na chore kolana się skończył. Może boli pana pięta, bo na pięty jeszcze mamy limicik, kabaret. Szanowni Państwo, tekst o naszej służbie zdrowia, jak tu się leczyć, jest jak najbardziej poważny. Tak, tak, państwo polskie podupada na zdrowiu.
O relacjach polsko-żydowskich w Stopnicy opowiada Krystyna Radosz. Muszę powiedzieć, że pomimo różnic, a czasami sporów, żyliśmy jak jedna wielka rodzina. Mimo upływu czasu brakuje mi ich obecności, po prostu czuję po nich wielką pustkę. Żyliśmy jak jedna rodzina. Dla tych, którzy pytają, jak było naprawdę. Na inne państwa niepokoje odpowiadają stali znakomici felietoniści Jacek Maria Jackowski, Drogi drugiej R P, Bezdroża trzeciej R P, Krzysztof Czabański, Tylko Ameryka oraz Alina Czerniakowska, kilka refleksji jedenastolistopadowych w najnowszej niedzieli oraz Czesław Ryszka, który odpowiada wszystkim zatroskanym o przyszłość świata. Apokalipsa jest cały czas możliwa, ale bardziej należy ufać Bożemu miłosierdziu. Nie ma czwartej tajemnicy fatimskiej, pisze Czesław Ryszka w najnowszej niedzieli. I odpowiedź na Państwa prośby, program przeglądu filmów Aliny Czerniakowskiej Taśmy Niepodległości. Państwo pytacie, a czytający niedzielę sami sobie odpowiadacie, bo kto czyta, nie błądzi. A zatem do usłyszenia za tydzień.